Mamy też uchwałę w sprawie stypendiów dla osób zajmujących się twórczością artystyczną, upowszechnianiem kultury i opieki nad zabytkami. Są sprecyzowane, jakie rodzaje działalności mogą być objęte udzieleniem stypendium oraz w jakiej formie zgłaszany jest wniosek o stypendium, kogo dotyczy, na jaki czas jest przyznawany, jak jest rozliczany.
Wniosku o małe i duże stypendium, czy nie? Na razie nie mamy.
Proszę bardzo, pan Jacek Klajna.
Znaczy ja to, co chciałem powiedzieć na temat tej uchwały, powiedziałem już wczoraj. Nie będę się powtarzał. Ja bym tylko chciał prosić pana burmistrza, żeby jednak zastanowić się nad kwotami dla tych stypendystów, bo one według mnie są całkowicie nieadekwatne do działalności, którą o której w tej uchwale się mówi. Dziękuję.
Panie burmistrzu.
Znaczy, ja chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że w tym roku startujemy z tematem budowy Chojnickiego Centrum Kultury. Trudno w jednym roku planować wydatek rzędu 10-11 milionów w ciągu półtorej roku na budowę nowego obiektu i też proponować, no, powiedzmy w dużej skali realizowany program stypendialny. Uważam, że będzie można go wzmocnić finansowo wtedy, kiedy doinwestujemy Chojnickie Centrum Kultury. Natomiast to jest nowy program, z czegoś trzeba wystartować. Myślę, że ten poziom jest w Państwa tutaj gestii, natomiast prosiłbym, żebyśmy wystartowali, a potem będziemy go finansowo wzmacniać, tak?
Andrzej teraz nie.
Tak uważam, że
Proszę bardzo, pani Maria Błoniarz-Górna.
Proszę Państwa, wczoraj na komisji podjęliśmy wniosek, że robimy tak zwane małe stypendium i duże stypendium, czyli 1500 zł i 3000 zł na początek.
mogłoby tak być. 1500
Bo takie 1200, 3, no, 1000, 2000, 3000 to nie tak. Zróbmy małe i duże. I tak komisja przegłosowała i taki wniosek będziemy prosili, żeby wprowadzić autopoprawką.
Rozumiemy. Proszę bardzo.
Można, panie przewodniczący?
Proszę.
Projekt Chojnicka Samorządność zgłosił się z prośbą, z uwagami w procesie konsultacji o to, żeby została wprowadzona kwota maksymalna 6000 zł. Drodzy Państwo, proszę zwrócić uwagę, że de facto mówimy tutaj o pewnej nagrodzie, która jest raz rocznie przyznawana i jest olbrzymia dysproporcja pomiędzy osobami z kręgu twórczości, z kręgu kultury, a artystów, a chociażby stypendiami sportowymi. Tutaj jakby analogia sama się nasuwa. Tutaj mówimy o kwotach maksymalnie 3000 zł rocznie. W przeliczeniu miesięcznie to mamy Ciut powyżej 200 zł na miesiąc. Przypomnę, że kilkudziesięciu piłkarzy w Chojnicach otrzymuje stypendium miesięczne w kwocie 3000 zł. Projekt Chojnicka Samorządność zgłosił postulat, który nie jest jakąś kwotą wyrwaną z kosmosu, to nie jest przesadnie wysoka kwota, 6000 zł i to ma być nagroda, która ma być przyznawana raz do roku i przeliczana na stypendium miesięczne wynosiłaby 500 zł. Spróbujmy przyrównać takie dyscypliny jak na przykład balet czy taniec po prostu, a mamy taką wybitnie i utytułowaną, i uzdolnioną osobę w Chojnicach, która ma otrzymywać 200 zł, pomimo że pewnie koszt uczesania i przygotowania pod pojedyncze zawody czy pod pojedynczy występ to jest właśnie taka kwota. A tutaj no powiedzmy i z osiągnięciami na skalę krajową i międzynarodową, a tutaj piłkarzami, którzy mają kilkunastokrotnie wyższą kwotę przyznawaną miesięcznie. Także tutaj zupełnie niezrozumiałe jest dla mnie, dlaczego ta nasza propozycja została jakby odrzucona ad hoc i tutaj nie ma uzasadnienia jakby dlaczego w ten sposób się dzieje. W dalszej części tego regulaminu jest stwierdzenie o uznaniowości pana burmistrza i tam nie będzie obowiązku przyznania tego stypendium w najwyższej kwocie, tak? Natomiast jeżeli będziemy mieli wyjątkowo utalentowanego artystę, który wymagałby takiego wsparcia, to dlaczego takiej możliwości się pozbawiać, prawda? Tam nie ma, że za osiągnięcie jakiegoś, wygranie jakiegoś konkursu, czy osiągnięcie jakiegoś pułapu artystycznego automatycznie zostaje taka nagroda przyznawana, a po prostu przyznaje się prawo burmistrzowi do przyznania takiej nagrody. I tutaj no, wydaje się, że ta dysproporcja pomiędzy tym, co jest przyznawane sportowcom dość powszechnie, bo mówię, to jest kilkadziesiąt osób, a tutaj artystom nawet najbardziej wybitnym w mieście, no, działa w pewien sposób tak chyba frustrująco dla działaczy kultury, sztuki i tutaj ta dysproporcja jest duża. I jeszcze jedna rzecz, która była przez nas zgłaszana, to chodziło o to, kto ma prawo inicjowania przyznania takiej nagrody. I proszę zwrócić uwagę, że o ile w przypadku sztuk plastycznych czy muzycznych mamy kilka stowarzyszeń, organizacji, które zrzeszają tego typu artystów, twórców, to jeżeli chodzi o fotografię, taniec i inne sztuki, to trudno byłoby znaleźć taką organizację, która z taką inicjatywą oddolnie mogłaby wystąpić. Jeżeli mówimy o partycypacji obywateli i angażowaniu organizacji pozarządowych, to grono tych podmiotów, które tylko inicjowałyby, bo znowu takie organizacje Czy stowarzyszenia, czy fundacje, które chciałyby zgłosić, mają jedynie prawo zgłoszenia tego. To nie znaczy, że ten wniosek będzie z automatu przyjęty i taka nagroda zostanie przyznana, bo twierdzę, że to jest nagroda, tylko posiadają taki wniosek. Dlaczego odrzucać, zwiększać ten formalizm i odrzucać propozycje, które miałyby być zgłoszone na przykład przez jakiś związek fotografów, czy stowarzyszenie nie artystów i nie twórców, ale stowarzyszenie zajmujące się na przykład tańcem towarzyskim, prawda? Dla jakiejś pary, która ma jakieś osiągnięcia i promuje nasze miasto na zewnątrz. Tu te zapisy i odrzucenie tych propozycji, które zostały zgłoszone przez nasze stowarzyszenie, no jest dla nas nie do końca zrozumiałe i jeśli są jakieś głębsze powody, dlatego poza tymi tutaj lakonicznie wskazanymi, to bym prosił o wyjaśnienie.
Proszę Państwa, jeszcze nikt nic nie odrzucił, bo to są projekty, nad którymi rozmawiają komisje. Natomiast porównywanie w tej chwili, w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy, czyli miasta, które ma rozbudowany system stypendialny dla sportowców i nie ma co ukrywać, że w tych dwóch obszarach, czyli piłka nożna halowa i piłka nożna w wymiarze boiskowym, to są po prostu stypendia, które są formą taką quasi wynagrodzenia dla tych ludzi, którzy zawodowo zajmują się sportem i tego przecież nikt nigdy nie ukrywał, tak samo jest w Bytowie i w innych miastach, w których jest drużyna pierwszoligowa czy ekstraklasa, tak? Natomiast my jesteśmy w sytuacji, jeszcze raz powtarzam, takiej, że do wkładu własnego budowy Chojnickiego Centrum Kultury musimy włożyć dość duże pieniądze i równolegle w jednym czasie nie stworzymy tak rozbudowanego systemu stypendialnego dla twórców kultury czy dla ludzi zajmujących się kulturą. Być może są osoby w obszarze kultura, które powinny dostawać po 3000 miesięcznie od nas za to, że tworzą, bo też przecież zdarzało się, że twórcy kultury swoje dzieła przekazywali do przestrzeni publicznej, jak Jarek Urbański czy kilka innych osób. Natomiast jesteśmy w sytuacji takiej, że nie możemy <clears throat> w jednym momencie stworzyć konkurencyjnego chociażby programu stypendialnego dla twórców kultury. Ja stawiam sprawę jasno, można go stworzyć mocniej wspierając finansowo wtedy, kiedy zakończymy inwestowanie w sferze kultury, tak? Natomiast z czymś startujemy. Wygląda to, jeżeli tutaj mówimy o makijażu, nie wiem, czesaniu, myciu głowy i tak dalej i rozkładamy to na miesiące, to rzeczywiście to nie wygląda dobrze, ale przecież przed chwilą jeszcze nie mieliśmy nic, tak? No, z czymś musimy wystartować. Ten start jest taki, Można byłoby te kwoty rzeczywiście tutaj podnieść. Komisja wyszła z założenia 1500 i 3000 zł. My możemy wpisać powiedzmy 3000 i 6000 zł, tylko to musi mieć odzwierciedlenie w budżecie. Tak? Natomiast jest to inicjatywa, którą realizujemy w ciągu roku. Państwo widzieli, co się stało z oświatą. Ja wielokrotnie mówiłem, że budżet musi być na tyle plastyczny i dobry, żeby mógł zareagować na tak istotną zmianę. Przecież pamiętam tutaj wypowiedzi mojego poprzednika na komisji, że troskał się o 100 tysięcy złotych, które przeniosłem z oświaty na inwestycje w oświacie. A dzisiaj 15 razy więcej pieniędzy nam ścięto poprzez po prostu modyfikację subwencji oświatowej. 15 razy więcej, czyli około 1 500 000 złotych. Ja, proszę Państwa, jestem otwarty na to, jak ma działać ten system stypendialny. Jestem otwarty też na kwoty. Uważam, że powinny być większe. Działacze kultury zasługują, ale startujemy z jakiegoś poziomu. Nie wiem, czy można mieć od razu ciastko i zjeść ciastko, tak? Nie wiem, jakie będzie dofinansowanie Centrum Kultury, czy na poziomie 20%, czy 40%, czy 60%, bo jesteśmy cały czas w konkursie marszałka. Jesteśmy przed przetargiem. Jeżeli ten przetarg wskaże jakieś oszczędności, <clears throat> to możemy się odnieść do tych kwot. Jeżeli te kwoty są żenująco niskie i mogą obrazić działaczy kultury, no to wstrzymajmy się w ogóle z realizacją tego przedsięwzięcia o kilka miesięcy i wtedy spróbujemy spojrzeć inaczej na nasz budżet, bo tu nie chodzi przecież o miliony, tylko chodzi o dziesiątki tysięcy złotych w skali roku, prawda? Natomiast nie spodziewajcie się Państwo, że nagle w ciągu jednego roku wyrośnie fundusz stypendialny dla twórców kultury rzędu, nie wiem, 500 tysięcy złotych. To jest niewykonalne, przecież to nie o to chyba chodzi, tak? Dlatego ja zostawiam tą sprawę całkowicie otwartą. Sądzę, że z czegoś warto wyjść. Wychodzimy z niskiego poziomu, który tylko i wyłącznie powinien być w najbliższym czasie zwiększany. Natomiast tych dwóch specyficznych dyscyplin sportowych, gdzie przecież nie ma co ukrywać, że ci ludzie nie mogą pracować trenując, myślę tutaj o piłce nożnej, no taki system jest stypendialny, my o tym wiedzieliśmy kilka lat temu, wprowadzając go. I jest jedyną furtkę, jaką można stosować w finansowaniu piłki nożnej w tym kształcie, są właśnie stypendia, tak? Nie ma innej możliwości. Nie możemy przekazać dotacji do klubu, tak? Tylko musimy podpisywać umowy stypendialne. Dlatego być może dobrym rozwiązaniem jest w ogóle zdjęcie tej uchwały, poczekanie kilka miesięcy na rozwój wypadków związanych z przetargiem na Chojnickie Centrum Kultury. Wtedy w budżecie może znajdą się jakieś środki i możemy <clears throat> ten system tutaj zmodyfikować. <clears throat> Też o te kwestie, kto ma zgłaszać, czy organizacje taneczne, muzyczne, czy pielęgniarskie, czy inne i tak dalej, i tak dalej. Ten system powinien być jak najbardziej otwarty, bo przecież sposób postrzegania kultury i wrażliwość artystyczna nie jest przypisana do tego, kto w jakim jest stowarzyszeniu, tak? Każdy inaczej reaguje na artyzm i na twórczość. Dlatego moja propozycja jest chyba korzystna.
Tak.
Zdjąć, poczekać 2 miesiące i wrócić do tematu, wzmacniając go po prostu finansowo o jakąś konkretną kwotę.
Przed projektem budżetu mającego.
Proszę bardzo, Jacek Klajna.
Ja jeszcze, panie burmistrzu, tu nam naprawdę nie chodzi o to, żeby... Chodzi tylko o sam zapis. Ja bym tej uchwały może nawet nie zdejmował. Chodzi tylko o sam zapis, żeby nie zamykać sobie drzwi, nie zamykać sobie furtki. Te nagrody są i tak uznaniowe i zależą od komisji i pana burmistrza, więc chodzi tylko o sam zapis. Możemy dać 1000, możemy dać 2, 3, 4, 5 lub 6. Nie możemy po prostu... Chodzi o to, żeby się nie zamknąć w tej uchwale w tą kwotą 3000 i powiedzieć, więcej nie możemy dać, bo tak jest w uchwale. O to chodzi.
Zgoda, no. Komisja proponowała 1500 i 3000 zł. No to idźcie Państwo jakimś postępem arytmetycznym, czyli 1500, 3, 4,5 i 6. I to już jest jakaś skala, w której możemy się...
Tak. No oto.
A gdybyśmy określili to na zasadzie do 6000?
A do 6 nie może być.
Nie może być, tak? Musi być określona konkretna kwota?
Nie, bo radca prawny nam...
No nie, to burmistrz przyznaje.
Muszą być kwoty.
Tak? Czyli nie może być wyższa niż...
Musi być...
Ale w stypendiach sportowych nie przyznajemy.
No.
Nie, nie, nie.
Pani...
Tłumaczył, że nie może być widełek, bo
No.
Nie może być widełek.
zarzucane, muszą być konkretne kwoty. 3, 4, 2, ale muszą być konkretne kwoty, nie może być widełek.
Muszą być... Tak, muszą być konkretne, bo radca prawny
Proszę bardzo, pan Mariusz Brunka.
Znaczy ja jestem przeciwny temu, żeby teraz odejść od tej uchwały, dlatego że musimy pamiętać o tym, że to byłby zły sygnał i część osób po prostu jakby z zewnątrz mogłaby to opacznie zrozumieć, że Rada Miasta chciałaby się w ogóle wycofać z samej idei. A tutaj myślę, że nie powinniśmy niczego robić. Po drugie, tutaj słuszny argument radnego Klajny dotyczący tego, że to jest jednak mimo wszystko uznaniowe, czyli można przyznać, ale można nie przyznać. I w sytuacji, kiedy sytuacja budżetowa byłaby zbyt trudna, to przecież nikogo do niczego nie zmusza. No i wreszcie ostatni element, no ja uważam, że trzeba być większym optymistą. Pan burmistrz pamięta o tym, że udowodniliśmy już, że można mieć ciastko i zjeść ciastko, czego dowodem było to, że nie przerwaliśmy wypłacania stypendiów dla sportowców wtedy, kiedy zdecydowaliśmy się na inwestycję związaną z oświetleniem na naszym boisku. A zatem to nie jest tak, że Nie da się pewnych rzeczy pogodzić. Skoro się wtedy udało, to myślę, że ta kwota, która jak Państwo zauważyliście, no jest w gruncie rzeczy niewielką kwotą i która jest raczej dzisiaj takim symboliczną próbą dostrzeżenia tej aktywności, która jest istotna z punktu widzenia rozwoju miasta, należałoby tutaj jednak właśnie to utrzymać. Dziękuję.
Proszę Państwa, ja zabiorę głos po raz ostatni, bo ja nie lubię tracić czasu na takie argumenty, o których mówi Pan Brunka. Ja zaproponuję autopoprawką wpis do tej uchwały 2, 4, 6, 8, 10. I taki wpis będzie funkcjonował, natomiast będę dopełniał kwotę w zależności od sytuacji ekonomicznej miasta jako funduszu stypendialnego. Natomiast argumenty o budowaniu oświetlenia na stadionie, porównując to do budowy Centrum Kultury, to są żadne argumenty, tak? Bo przecież wpis 2, 4, 6, 8 i 10 no nie powoduje, że ja muszę to przyznać. Ja będę mógł przyznać wtedy, kiedy Państwo mi pieniądze dacie na to w budżecie i kiedy ja będę widział, że te pieniądze są, tak? Dzisiaj mówię, że taki fundusz może funkcjonować, ale czy pieniądze będą, na to odpowiemy sobie później, bo już Państwo widzicie, że no, nasz budżet jest dotknięty już minusem kwoty 1,5 miliona złotych i trudno tutaj spodziewać się, że ministerstwo zweryfikuje tą kwotę w drugą stronę. To się raczej nie uda. Tak? I budżet oświaty przecież się nie może zawalić. Tak więc proponuję taką autopoprawkę z mojej strony i to myślę kończy Państwa tutaj spór techniczny, zupełnie techniczny, pragnę zwrócić na to uwagę, 2, 4, 6, 8, 10.
Ja bym chciał zwrócić uwagę i tutaj, bo pan Kaczmarek operował w swojej wypowiedzi jako nagroda. Tak, nagroda to jest coś zupełnie innego niż stypendium.
No to tak jak mówi Pani Przewodniczący, jeżeli coś jest jednorazowe, to
Tak, dlatego, ale stypendium może być też jednorazowo przyznane, to nie znaczy, że trzeba wypłacać je co miesiąc, bo po prostu taka forma funkcjonuje.
Nieprawda.
Natomiast my mówimy o stypendium. Nagroda jest pewną formą gratyfikacji specjalnej. Tak? I nagroda, niezależnie od tego, czy mamy fundusz stypendialny i go przyznajemy, może być przyznana zawsze. Bo jeśli się pojawi nam wybitny twórca, którego będziemy uważali, że należy nagrodzić, to po prostu możemy wystąpić do burmistrza ze stosowną inicjatywą, także dając środki finansowe w budżecie miasta, aby przyznać nagrodę.
To dostanie. Nie musimy stypendium.
Natomiast stypendium to jest pewną formą docenienia działań różnych osób na rzecz dziedzin, które generalnie, ja to zawsze powtarzałem, kiedy byłem burmistrzem, że kultura to jest taka dziedzina, która się żywi okruszkami.
I musisz wyżyć. To jak ptaszki takie, dziobią te okruszki i muszą wyżyć. I tak samo jest z kulturą. I tego nie unikniemy. Natomiast oczywiście powinniśmy starać się i szukać i doceniać tych ludzi, którzy coś między innymi w kulturze robią, którzy się od wielu lat często działają. I myślę, że to, co zaproponował pan burmistrz, bo to też w naszej tutaj dyskusji kuluarowej, obok dyskusji tej na posiedzeniu komisji, pan burmistrz przyjął to, co zaproponowałem. W związku z tym myślę, że jest to korzystne i cieszmy się, że to zacznie funkcjonować. Natomiast oczywiście my mamy pewną pulę pieniędzy i ta pula pieniędzy może być wydana. Po drugie, nie wiemy jeszcze, jakie wnioski wpłyną, ile tych wniosków będzie, bo one będą też jakby limitowały, ile tych stypendiów będzie przyznawanych i czy w pewnym momencie nie trzeba będzie tej kwoty zwiększyć. A to nam pozwoli wtedy działać i docenić tych wszystkich, którzy na to zasługują.
Czasami warto dać jedną albo dwie porządną niż osiem bez sensu.
No więc mamy tą maksymalną kwotę 10 tysięcy. Ja myślę, że ona na dzisiaj już jest satysfakcjonująca.
Tak, jest satysfakcjonujące.
W związku z tym myślę, że możemy zamknąć dyskusję nad tym punktem, ciesząc się, że do tych konkluzji również na tej komisji żeśmy doszli.